Ale moi rodzice ostrzegali mnie, żebym nigdy nie szła do piwnicy w nocy. Dziś wieczorem dowiedziałam się dlaczego. Odkąd byłam dzieckiem, moi rodzice mieli jedną zasadę. Nie wchodzić do piwnicy po zmroku. Mogłam tam zejść w ciągu dnia, żeby wziąć rzeczy z magazynu albo pomóc tacie z praniem. Ale gdy tylko słońce zaszło, drzwi pozostawały zamknięte. Mama nosiła klucz na łańcuszku na szyi i ani razu nie widziałam, żeby go zdejmowała. Kiedy pytałam dlaczego, zawsze dawali mi tę samą odpowiedź. To dla twojego bezpieczeństwa, Emmo. Po prostu nam zaufaj. Ufałam im przez siedemnaście lat, ale wczoraj w nocy wszystko się zmieniło. Zaczęło się około dwóch zantre w nocy, kiedy obudziłam się, słysząc dźwięk, którego nigdy wcześniej nie słyszałam. Dochodził spod podłogi w mojej sypialni. Niski, rytmiczny stukot, prawie jak bicie serca. Przycisnęłam ucho do dywanu i nasłuchiwałam. Stukotowi towarzyszyło coś jeszcze, drapanie, a pod spodem tak ciche, że prawie go nie słyszałam. Brzęczenie. Ktoś nucił kołysankę. Od razu rozpoznałam melodię. To była ta sama piosenka, którą nuciła mi mama, kiedy byłam mała. Ta, której, jak mówiła, nauczyła ją jej matka. Zbiegłam na dół i zastałam rodziców siedzących przy kuchennym stole w całkowitej ciemności. Nie rozmawiali, ani się nie ruszali. Po prostu siedzieli tam, trzymając się za ręce, wpatrując się w drzwi do piwnicy. Mama płakała bezgłośnie, a usta taty poruszały się, jakby się modlił. Mamo, wyszeptałam. Podskoczyła tak mocno, że o mało nie spadła z krzesła. Emma, wracaj już do łóżka. Co to za dźwięk? Co jest w piwnicy? Moi rodzice wymienili spojrzenia, których nigdy wcześniej nie widziałam. Czysty strach. Nic. Tata powiedział stanowczo. Idź spać, ale nie mogłam tego tak zostawić. Nie tym razem, więc udawałam, że wracam na górę. Czekałam godzinę, aż w końcu usłyszałam, jak idą do swojego pokoju, a potem skradałam się z powrotem na dół. Wiedziałam, że mama trzyma zapasowy klucz w szufladzie na rupiecie. Widziałam, jak go tam ukrywała lata temu. Klucz był lodowato zimny, kiedy go podniosłem. Metal palił mnie w palce jak odmrożony, ale nie dbałem o to. Musiałem wiedzieć. Otworzyłem drzwi do piwnicy, a one same się otworzyły, ukazując jedynie ciemność. Bzyczenie ustało, drapanie ustało, wszystko ucichło. Włączyłem latarkę w telefonie i zacząłem schodzić po schodach. Każdy stopień skrzypiał głośniej od poprzedniego. A kiedy dotarłem na dół, moje serce waliło tak mocno, że słyszałem je w uszach. Piwnica na początku wyglądała normalnie. Pudła do przechowywania, stare meble, stół warsztatowy mojego taty, ale potem moja latarka wylądowała w odległym rogu i zobaczyłem je. Drzwi. Drzwi, których nigdy wcześniej tam nie było. Były pomalowane na ten sam kolor co ściana, prawie niewidoczne, chyba że patrzyło się na nie bezpośrednio. Nie było klamki, tylko mały żelazny otwór na wysokości oczu, jak wizjer odwrócony. Podszedłem do nich powoli. Z każdym krokiem powietrze robiło się zimniejsze, a kiedy dotarłem do drzwi, widziałem swój oddech. Pochyliłem się i przycisnąłem oko do otworu. Po drugiej stronie znajdował się mały pokój, może trzy na trzy metry, z betonowymi ścianami i pojedynczą żarówką zwisającą z sufitu. W kącie, odwrócona ode mnie, siedziała dziewczyna. Miała długie, ciemne włosy, takie same jak moje. Miała na sobie białą koszulę nocną, taką samą jak ja. Kiedy się odwróciła, zatoczyłem się do tyłu tak mocno, że upadłem. Miała moją twarz, dokładnie taką samą, ale jej oczy były inne. Były całkowicie białe, bez źrenic, bez powiek, tylko blade, puste kręgi, wpatrzone w nicość. Uśmiechnęła się na mój widok, a jej usta rozciągnęły się zbyt szeroko. Przyszedłeś, wyszeptała. Czekałam tak długo, że zerwałem się na równe nogi i pobiegłem do schodów, ale drzwi do piwnicy zatrzasnęły się, zanim zdążyłem do nich dotrzeć. Zgasły światła i zostałem uwięziony w całkowitej ciemności. Wtedy usłyszałem za sobą kroki, powoli i rozważnie. Mama i tata zawarli umowę, powiedziała cicho. Mogli zatrzymać tylko jedną z nas. Wybrali ciebie. Jej głos załamał się smutkiem i wściekłością, ale umowy wygasają. Emma, a dziś wieczorem zamieniamy się miejscami. Próbowałam krzyczeć, ale jej dłoń zakryła mi usta od tyłu. Jej palce były lodowate. Nie martw się, szepnęła mi do ucha. Będę dobrze opiekować się naszymi rodzicami. Nawet nie zauważą różnicy. Piszę to teraz w spokoju. Drzwi są zamknięte na klucz, a wnęka otwiera się tylko od zewnątrz. Słyszę ją na górze, jak chodzi po moim pokoju, nosi moje ubrania, żyje moim życiem. Moi rodzice właśnie zapukali do jej drzwi, żeby powiedzieć jej dobranoc. Słyszałam, jak mama mówi jej, że ją kocha. Odpowiedziała moim głosem.